Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmie zajmiemy się błędem P zero jeden zero sześć, który dotyczy ciśnienia bezwzględnego w kolektorze dolotowym, zakresu czujnika BARO i wydajności. Ten błąd może być frustrujący, ponieważ może powodować różne objawy, takie jak szarpanie silnika, problemy z przyspieszeniem, a nawet zapalenie się kontrolki Check Engine. W tym filmie wyjaśnię, co oznacza ten błąd, jakie są jego możliwe przyczyny i jak go naprawić. Pokażę również, jak zdiagnozować problem za pomocą narzędzi diagnostycznych i jak wymienić uszkodzony czujnik BARO. Jeśli masz problemy z błędem P zero jeden zero sześć, to ten film jest dla Ciebie. Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o kodzie błędu P zero jeden zero sześć, który może pojawić się w Twoim samochodzie. Ten kod oznacza problem z ciśnieniem bezwzględnym w kolektorze, zakresem czujnika BARO lub wydajnością. Co to jest czujnik BARO? Czujnik BARO, Barometric Pressure Sensor, to czujnik, który mierzy ciśnienie atmosferyczne. Informacje te są wykorzystywane przez komputer samochodu do obliczenia ilości powietrza, które powinno być dostarczone do silnika. Co oznacza kod błędu P zero jeden zero sześć? Kod błędu P zero jeden zero sześć oznacza, że komputer samochodu wykrył problem z czujnikiem BARO lub z ciśnieniem bezwzględnym w kolektorze. Może to oznaczać, że czujnik BARO jest uszkodzony. Ciśnienie bezwzględne w kolektorze jest zbyt wysokie lub zbyt niskie. Istnieje problem z przewodami lub złączami czujnika BARO. Objawy kodu błędu P zero jeden zero sześć. Objawy kodu błędu P zero jeden zero sześć mogą się różnić w zależności od samochodu. Najczęstsze objawy to zapalenie się kontrolki Check Engine, trudności z uruchomieniem silnika, szarpanie silnika, zwiększone zużycie paliwa, spadek mocy silnika. Jak naprawić kod błędu P zero jeden zero sześć? Aby naprawić kod błędu P zero jeden zero sześć, należy najpierw zdiagnozować problem. Można to zrobić za pomocą skanera O B D dwa. Skaner O B D dwa pokaże Ci, jaki dokładnie problem został wykryty. Jeśli problem dotyczy czujnika BARO, należy go wymienić. Jeśli problem dotyczy ciśnienia bezwzględnego w kolektorze, należy sprawdzić szczelność układu dolotowego i usunąć wszelkie nieszczelności. Podsumowanie. Kod błędu P zero jeden zero sześć oznacza problem z ciśnieniem bezwzględnym w kolektorze, zakresem czujnika BARO lub wydajnością.
Jeśli zauważysz objawy tego kodu błędu, należy jak najszybciej udać się do mechanika, aby zdiagnozować i naprawić problem. Mam nadzieję, że ten film był dla Ciebie pomocny. Jeśli masz jakieś pytania, zostaw je w komentarzu poniżej. Kod błędu P zero jeden zero sześć oznacza problem z czujnikiem ciśnienia bezwzględnego w kolektorze dolotowym, M A P, lub czujnikiem ciśnienia atmosferycznego, BARO. Czujniki te odpowiadają za dostarczanie informacji o ciśnieniu powietrza do jednostki sterującej silnika, E C U, która na tej podstawie reguluje ilość wtryskiwanego paliwa i zapłon. Czujnik M A P, Manifold Absolute Pressure, mierzy ciśnienie powietrza w kolektorze dolotowym. Ciśnienie to jest wyższe niż ciśnienie atmosferyczne, ponieważ powietrze jest zasysane do silnika. Czujnik BARO, Barometric Pressure, mierzy ciśnienie atmosferyczne. Ciśnienie to jest niższe niż ciśnienie w kolektorze dolotowym, ponieważ powietrze nie jest zasysane do silnika. Uszkodzony czujnik M A P lub BARO. Nieszczelność w układzie dolotowym. Zatkany filtr powietrza. Uszkodzony przewód podciśnienia. Uszkodzona jednostka sterująca silnika, E C U. Wyłaczona kontrolka silnika. Nadmierna emisja spalin. Zmniejszone zużycie paliwa. Problemy z wydajnością silnika. Gdy czujnik M A P lub BARO wysyła nieprawidłowe dane do E C U, jednostka sterująca może wyłaczyć kontrolkę silnika. Jest to spowodowane tym, że E C U nie jest w stanie prawidłowo regulować ilości wtryskiwanego paliwa i zapłonu. Uszkodzony czujnik M A P lub BARO może prowadzić do nadmiernej emisji spalin. Jest to spowodowane tym, że E C U nie jest w stanie prawidłowo regulować ilości wtryskiwanego paliwa i zapłonu, co może prowadzić do niepełnego spalania paliwa. Uszkodzony czujnik M A P lub BARO może prowadzić do zmniejszonego zużycia paliwa. Jest to spowodowane tym, że E C U nie jest w stanie prawidłowo regulować ilości wtryskiwanego paliwa i zapłonu, co może prowadzić do nadmiernego zużycia paliwa. Uszkodzony czujnik M A P lub BARO może prowadzić do problemów z wydajnością silnika. Jest to spowodowane tym, że E C U nie jest w stanie prawidłowo regulować ilości wtryskiwanego paliwa i zapłonu, co może prowadzić do spadku mocy i momentu obrotowego silnika. Aby zdiagnozować kod P zero jeden zero sześć, należy sprawdzić czujnik M A P i BARO pod kątem uszkodzeń. Sprawdzić układ dolotowy pod kątem nieszczelności.
Sprawdzić filtr powietrza pod katem zatkania. Sprawdzić przewód podciśnienia pod katem uszkodzeń. Sprawdzić jednostkę sterująca silnika, E Q, pod katem uszkodzeń. Aby naprawić kod P zero jeden zero sześć, należy wymienić uszkodzony czujnik M A P lub BARO. Uszczelnić nieszczelności w układzie dolotowym. Wymienić zatkany filtr powietrza. Wymienić uszkodzony przewód podciśnienia. Naprawić uszkodzona jednostkę sterująca silnika, E Q. Kod błędu P zero jeden zero sześć oznacza problem z czujnikiem ciśnienia bezwzględnego w kolektorze dolotowym, M A P, lub czujnikiem ciśnienia atmosferycznego, BARO. Czujniki te odpowiadają za dostarczanie informacji o ciśnieniu powietrza do jednostki sterującej silnika, E Q, która na tej podstawie reguluje ilość wtryskiwanego paliwa i zapłon. Uszkodzony czujnik M A P lub BARO może prowadzić do wyłączonej kontrolki silnika, nadmiernej emisji spalin, zmniejszonego zużycia paliwa i problemów z wydajnością silnika. Aby zdiagnozować kod P zero jeden zero sześć, należy sprawdzić czujnik M A P i BARO pod katem uszkodzeń, sprawdzić układ dolotowy pod katem nieszczelności, sprawdzić filtr powietrza pod katem zatkania, sprawdzić przewód podciśnienia pod katem uszkodzeń i sprawdzić jednostkę sterująca silnika, E Q, pod katem uszkodzeń. Aby naprawić kod P zero jeden zero sześć, należy wymienić uszkodzony czujnik M A P lub BARO, uszczelnić nieszczelności w układzie dolotowym, wymienić zatkany filtr powietrza, wymienić uszkodzony przewód podciśnienia i naprawić uszkodzona jednostkę sterująca silnika, E Q.